Nasz nowy dom. Pani Magda z dziećmi mieszkała w koszmarnych warunkach. W kolejnym odcinku Nasz nowy dom widzowie poznali historię pani Magdy, która dla dobra dwójki swoich dzieci uciekła od toksycznego partnera. Schronienie znalazła w letnim domku, który z nadejściem chłodów zamieniał się w źródło nieustannych problemów. Ekipa programu Nasz Nowy Dom stanęła przed wyzwaniem, które wykraczało poza zwykłe prace budowlane. Ich celem było nie tylko odnowienie starego domu, ale także przywrócenie nadziei rodzinie, która zasługuje na lepszy start. Nasz nowy dom. Z piekła toksycznego związku do walki o godne życie. Pani Magda podjęła jedną z najtrudniejszych decyzji w swoim życiu, odeszła od toksycznego partnera, by zapewnić sobie i swoim dzieciom szansę na lepsze życie. Choć jej trzynastoletni syn Borys i młodsza córka Olimpia wciąż tęsknią za ojcem, ten znajduje czas na spotkania z nimi zaledwie trzy razy w roku. Codzienność rodziny to nieustanna walka o stabilność i bezpieczeństwo, której ciężar spoczywa na barkach samotnej matki. Po rozstaniu pani Magda wraz z dziećmi zamieszkała w domu, który wcześniej służył im jako wakacyjne schronienie. Sielska, malownicza okolica miała być azylem, miejscem, gdzie rodzina odzyska spokój i poczucie bezpieczeństwa. Latem ich życie rzeczywiście przypomina wakacyjny sen, dzieci mogą cieszyć się otaczającą przyrodą, a ciepłe dni pozwalają zapomnieć o trudach codzienności. Jednak wraz z nadejściem chłodów dom zamieniał się w źródło nieustannych problemów. Drewniany budynek, w którym zamieszkali, był w opłakanym stanie. Piec nie był w stanie ogrzać całego domu, prowizoryczne szambo wymagało pilnej naprawy, a dziurawa i przegniła podłoga groziła zawaleniem. Trzynastoletni Borys spał w kuchni, podczas gdy jego młodsza siostra dzieliła pokój z mamą. Brak przestrzeni do nauki i rozwijania pasji dzieci to kolejny ciężar, który spędzał sen z powiek pani Magdy. Wszystko to działo się w cieniu jej codziennej pracy. Kobieta utrzymuje rodzinę z pensji sprzątaczki, co z trudem pozwala na pokrycie podstawowych wydatków. Na szczęście ekipa Nasz Nowy Dom stanęła na wysokości zadania.